Siema każdemu, kto udostępni ten film i napisze w komentarzu, że to zrobił, ja przypnę serduszko. Do końca roku na kanale będą się pojawiać filmy w każdy wtorek oraz piątek o siedemnastej. Koniecznie wtedy wbijajcie na kanał, żeby nie przegapić żadnego materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na kanale. A dzisiaj pozdrawiam Mateusza, Adeka, Ramosa, Filipa, Matiego, Kamilę, Janka, Paulinę, Archiego, Michała, Śladami Leśnych Zwierząt, Mateusza, Jeremiasza, Gorylo oraz Dedika. Zapraszam do oglądania. Tutaj przed motocyklistą jadącym aż sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przebiega jeleń. Bezdomny mężczyzna przechodzi koło motocyklisty stojącego przed skrzyżowaniem i zaczyna zbierać rzeczy, które przed chwilą mu wypadły.
Oh. You good, bro? The fuck? <laughs> You're good. What the fuck?
Tutaj motocyklista postanawia wyprzedzić kierowcę, który akurat skręca w lewo na parking. Po ulicy przebiega kot, który prawie wbiega motocykliście pod koła.
Εντάξει, δεν με σταματήσανε. Το φατάκι. Ωχ, Παναγία μου, χέστηκα.
Tutaj kierowca osobówki nagrał, jak motocyklista wyjeżdżający ze stacji traci kontrolę nad maszyną. Kierowca samochodu osobowego zajeżdża grupce motocyklistów drogę. Jeden z nich w odwecie rozwala mu lusterko nogą.
Tá, que isso, mano?
Kierowca osobówki próbuje sprzedać jakiś podrobiony pierścionek motocykliście za kilkadziesiąt dolarów, bo temu rzekomo nie działa karta kredytowa, a musi zatankować samochód.
What's going on?
I need to my little help, my friend.
What's that?
I'm big problem. My credit card no work here. I'm from Florida, Miami.
Yeah.
I need to give you my ring also. I need some money for gas.
For gas? Um, shit, this meet me at the gas station over there in like ten minutes, and I'll give you like, I'll put like, um, I'll put like twenty dollars in there for you.
Help with me some food for time.
Uh, I can help you with gas, man. I can't, I can't, that's all I could do for you, man.
No have cash for you.
<laughs> I can help you with gas, bro. That's about it.
But it's not enough with me gas. I'm three baby. I need for food.
Yeah, but I, I don't have any cash on me, bro.
Give me my forty.
What's that?
forty.
I don't have any cash, man. No cash on me. All right.
Motocyklista ze zbyt dużą prędkością wjeżdża w zakręt i z niego wypada. Tutaj wprost pod koła rozpędzonego motocyklisty przez drogę przebiega pies. Kobieta powoduje kolizję z motocyklistą. Sami zobaczcie, jak bardzo się ona tym przeraziła.
It's all right, it's all right, it's all right.
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, sir! I need to see if you're okay. I don't know what happened. I'm so sorry.
No, it's okay, it's okay.
No! Billy,
I'm all right, I'm all right, I'm all right.
Billy!
Relax, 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 relax.
Oh, oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! I can't believe that just happened!
Do, do you need help getting your bike up?
Oh my god, you Oh my god!
Maybe just get it aside, yeah.
Oh my god! I can't believe I hurt a person! Billy, Billy! I'm around the corner! I hit a motorcyclist!
Right?
I'm so fucking...
Oh my god!
Oh shit, your bike is heavy.
Tutaj motocyklista zostaje zaatakowany w środku lasu, najprawdopodobniej przez jakiegoś właściciela terenu.
A čo? Čo robíte? A čo?
Čo tu vozíte po súkromnom
A kde, a kde máte nejakú tabuľu alebo čo?
To je môj pozemek.
Ale dobre, ale kde máte, ale kde máte nejakú tabuľu alebo
Stávam posledný raz. Máte posledný raz.
Dobre, a čo sa, A čo sa zaháňate s tým?
Čo?
Že sa nezaháňate s tým?
Ja sa druhý raz sa zastrelím.
Dobre.
To je jedno.
Dobre, a viete, že to mám na kamere?
Je to jedno. Poď, poď.
Pojade.
Daj, posledný raz si tu bol.
Ale keby ste tu mal tabuľu, tak tu nejdeme.
Daj si odchod.
A nedotýkajte sa ma.
Utekaj do, utekaj do piče.
Neskúšajte ma buchnúť.
Predposledný.
Tutaj dość dziwne zachowanie mężczyzny, który najprawdopodobniej jest pod wpływem jakichś środków odurzających i rzuca się pod koła jadących samochodów.
Mm.
Kobieta przechodzi sobie na spokojnie po przejściu dla pieszych na czerwonym świetle tuż pod kołami motocyklisty. A teraz łapcie kilka wymuszeń na motocyklistach.
I know y'all got a nice car and shit, but y'all gotta use a blinker, all right?
To już na tyle w tym materiale. Przypominam o filmach w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o piętnastej trzydzieści. Koniecznie wtedy wbijaj na kanał. Na razie i cześć.